Siema! Ja jestem oczywiście Max, a to jest kolejny odcinek serii Tygodnia na Maksa. Dzisiaj, bez zbędnego przedłużania, możemy rozpocząć ten odcinek. Co dzisiaj przed nami? Mercedes chciał coś zrobić dobrze, ale chyba nie wyszło. Nowy Mercedes klasy T. Oraz nowy Range Rover Sport. Sprawdźmy, jak wygląda następca najpopularniejszego obecnego Range Rovera. Lecimy z odcinkiem. Mercedes chciał zrobić dobrze, ale nie wyszło. Jak myślicie, co może oznaczać tego typu tekst? Chodzi mi o nowego Mercedesa klasy T, czyli takiego kombivana. Jest to segment, jeśli ktoś nie kojarzy, to dla pokroju, no nie wiem, Renault Kangoo. I właśnie Mercedes stworzył coś takiego, ale trzeba pamiętać, że jest również Mercedes Citan. I prawdopodobnie Mercedes chce to oddzielić. I Mercedes Citan ma być tym takim modelem typowo roboczym, natomiast Mercedes klasy T ma być tym autem typowo bardziej mercedesowskim, tym bardziej autem premium. Co jednak ciekawe, jeśli chodzi o konfigurator, te auta wyglądają naprawdę identycznie prawie. Jeśli chodzi o wyposażenie, jeśli chodzi o silniki, te auta są naprawdę mocno do siebie podobne. Jedną z zauważalną różnicą, jaką zauważyłem, <laughs> to jest to, że klasa T ma automatyczną skrzynię biegów do wyboru, natomiast Citan jej nie posiada. Tutaj chodzi o to, że ten samochód po pierwsze nawet nie jest Mercedesem stuprocentowym, bo jest stworzony wraz z Nissanem oraz Renault, gdzie Nissan ma swój model Townstar, a Renault ma swój model y, tam Van czy City Van, czy coś takiego, jakoś to tak się nazywa. Yy, więc jest, nie jest to nawet Mercedes, a oni wołają za to minimum sto dwadzieścia tysięcy złotych. Za podstawową wersję y, trzeba bowiem zapłacić sto dwadzieścia tysięcy złotych y, i będzie to wtedy odmiana T sto sześćdziesiąt z benzynowym y, motorem jeden trzy o mocy stu dwóch koni. Kiedy chcemy diesla, musimy dopłacić y, całe jedenaście tysięcy i wtedy mamy diesla T sto osiemdziesiąt D, y, który ma wtedy sto szesnaście koni. Jest to silnik wtedy jeden pięć z Renault. Y, sto osiemdziesiąt, y, czyli to jest najmocniejsza benzyna, ma sto trzydzieści jeden koni, kosztuje dwadzieścia tysię-, sto dwadzieścia cztery tysiące, a klasa T, y, w najsłabszym dieslu, y, czyli w dziewięćdziesięciopięciokonnym silnikiem diesla, y, to wydatek stu dwudziestu sześciu tysięcy złotych. Y, Pamiętajmy, że jest to Mercedes, a ceny, które podałem, są podstawowe, a więc naprawdę spora część tej pieniędzy może jeszcze dojść do finalnej ceny. Jeśli chodzi o wyposażenie, to w porównaniu do tak naprawdę braci bliźniąt bądź sióstr, to T-klasa, czy zamiennie Citan, mają w sumie z wyposażenia identycznie, to tak jak powiedziałem, chyba jako jedyny, jedyna T-klasa jest obecna z automatem na rynku, cała reszta to manuale. Samochód jest całkiem ładowny, w środku ma wiele funkcjonalnych gadżetów, natomiast nie <laughs> zamierzam się na ten temat więcej wypowiadać, bo dla mnie to jest chore. Gdzie Mercedes tworzy dwa identyczne prawie samochody, tylko że za jeden woła sto dwadzieścia tysięcy minimum, a za drugi mniej, z racji, że nie jest to dopisek klasa, czy, czy tak naprawdę nie wiem, z czego to wynika. Jedną główną ważną różnicą, przynajmniej dla mnie w porównaniu do innych vanów, kombiwanów, jest to, że T-klasa ma system M B U X, który ja już dogłębnie poznałem dzięki C L A Coupe, który odcinek też był również na kanale, link na pewno będzie w opisie. Ja uważam, że to bez sensu. Miejmy nadzieję, że klienci zainteresowani tego typu samochodem również tak stwierdzą i Mercedes za długo na tym nie popłynie. Lubię Mercedesa, ale nie popieram nigdy kupowania czegoś, co jest droższe niż powinno być, zwłaszcza kiedy ma swój tańszy odpowiednik jeszcze od tej samej marki. Tak jak powiedziałem, niedawno miał premierę swoją nowy Range Rover Sport. Sport jest takim modelem, który ja bardzo lubiłem, lubię takie połączenia zresztą, bo one są po prostu sprawne i też w motoryzacji, jak widać, się sprawdzają. Ponieważ Sport to połączenie tak naprawdę luksusu, komfortu znanej dla Range Roverów od zawsze, znanej też dla aktualnego modelu Vogue, wcześniejszego, czy teraz po prostu Range Rover, który się nazywa. Też o nim mówiłem na kanale. To teraz właśnie, to zawsze Sport był właśnie takim połączeniem tego komfortu z tego najwyższego Land Rovera wraz z trochę bardziej szaloną, szaloną, może bardziej porywistą stylistyką i z tą charakterystyczną bryłą ze ściętym dachem przy klapie bagażnika. Moim zdaniem to bardzo fajne połączenie i tak jak widać, poprzedni model zadebiutował chyba w dwa tysiące trzynastym albo dwunastym roku i naprawdę bardzo długo, jak widzicie, jest na rynku i długo się sprawdzał. Miejmy nadzieję, że nowa generacja równie długo będzie sprzedawana w takiej odmianie. Yy, zaczynając, myślę, że od wyglądu Sport zachował swoją bryłę, tak jak powiedziałem. Ta bryła jest naprawdę fajna. Jeżeli chodzi o jakieś tam moje y, prywatne stosunki, to bardzo mi się ta bryła zawsze podobała. Na, bar-, na pewno bardziej podobał mi się poprzednik. Y, wygląda jakoś tak lepiej, masywniej, groźniej, mm, zwłaszcza w wersji S V R, którą miałem okazję jeździć. Mm. Natomiast tutaj też nie jest źle. Y, co fajne, to na pewno to, że ta dwukolorowa bryła nadwozia jest zachowana i wychodzi ona naturalnie z tego, że są szyby ciemne i dach możemy sobie dokupić, a nie jest to jakaś specjalna kolorystyka, y, którą trzeba za nie wiadomo jak grube tysiące dokupować. Y, tył, jedy-, jedynie mam do tyłu trochę problem, bo jest, wygląda tak za wąski, może brakuje tutaj trochę obniżonego zawieszenia, trochę odpowiedniej felgi, y, czy właśnie konfiguracji tak zwanego S V R-a. A jeśli już chodzi o tego S V R-a, to jest oczywiście Tak nazywana, oznaczana najmocniejsza wersja. Wcześniej tam był silnik pięciolitrowy V osiem z kompresorem o mocy pięciuset siedemdziesięciu pięciu koni. Natomiast tutaj jest niestety tylko cztery i cztery litra V osiem o mocy pięćset trzydzieści koni. Silnik tak pochodzi z B M W, tylko B M W chyba stosowało kiedykolwiek taką pojemność. Jeszcze kiedyś Land Rover miał faktycznie diesel cztery cztery, yy, natomiast tutaj jest właśnie silnik z B M W cztery cztery litra. Poza tym dwie benzyny, czyli trzysta sześćdziesiąt oraz czterysta koni, yy, oraz yy, także wbrew <laughs> trendom yy, jest tutaj dużo diesli, bo są tutaj diesle wyposażone w miękką hybrydę, trzylitrowe, dwustupięćdziesięciokonny, trzystu oraz trzystupięćdziesięciokonny. Dodatkowo mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, są dodatkowo hybrydy, tutaj też plug-in, yy, o mocach czterystu czterdziestu bądź pięciuset dziesięciu koni. Teoretycznie zasięg ma wynosić sto trzynaście kilometrów, natomiast ja uważam, że gdyby pokonywał on siedemdziesiąt czy chociaż osiemdziesiąt kilometrów, naprawdę na dużego, ponad dwutonowego suwa będzie to naprawdę bardzo, bardzo fajny wynik. Yy, nie mamy wyboru co do skrzyni biegów, ale po co taki wybór? Tutaj jedynie ośmiostopniowy Z F, yy, no i naturalnie napęd na wszystkie koła. Yy, gama silnikową na sto procent wystarczająca, szkoda tylko, yy, tego kompresora, który jednak czarował dźwiękiem. Yy, jeśli chodzi o wnętrze, raczej jego wyposażenie, to również zadbano o to, by nie zapomniano o tym, że jest to Range Rover, yy, więc mamy zadbano o najwyższy szczegół, jeśli chodzi o komfort, yy, pasażera, yy, komfort pasażerów tak naprawdę i kierowcy. Yy, zastosowano między innymi podwójne szyby, specjalne uszczelki, yy, czy poza takim standardowym fizycznym wygłuszeniem znalazł się tutaj także system aktywnej redukcji hałasu, który to posługuje się głośnikami w zagłówkach z przodu i z tyłu. A o, jak już mówimy o dźwięku, o hałasie, to oczywiście tutaj system Meridian, bo jaki inny. Tym razem z dwudziestoma dziewięcioma głośnikami oraz o mocy tysiąca czterystu trzydziestu watów. Jeśli chodzi o Meridian, to tak naprawdę mało kto słyszał o tej firmie jako o firmie, która produkuje audio. Natomiast wiem z doświadczenia, zresztą sam słuchałem tych głośników i słyszałem je, że nikt tak naprawdę o nich nie mówi, bo jest albo Burmester, albo Bose, albo Harman Kardon może być w B M W, a nikt nie mówi o tym, że Meridian, Meridian jest świetny. A tutaj się okazuje, że Meridian naprawdę wymiata, yy, tylko właśnie trzeba wsiąść i go posłuchać. Tutaj marka nie gra znaczenia, Meridian jest naprawdę rzadki, ale zaufajcie, że to działa. Sport jest wyposażony także w asystenta głosowego, chyba chciał być Mercedesem, ale nie wyszło. Tutaj jest to Alexa, czyli będziemy mogli sterować funkcjami inteligentnego domu. Wracając na moment do wnętrza, to ono bardzo dużo się nie zmieniło i to dobrze, bo po co zmieniać coś, co jest dobre. Yy, został na środku duży ekran, tym razem jest on jeszcze większy, bo ten ma już prawdopodobnie piętnaście cali, przynajmniej tak wygląda na zdjęciach. Yy, została ta taka decha przez cały środek, to wygląda fajnie. Jest ona oczywiście bardzo fajnie wykonana zawsze, więc nie mam z tym problemu.
Tutaj w dół został ten panel. Yy, on dobrze wygląda, również po co go zmieniać. Kierownica jedynie mi się nie podoba, w starych sportach ta kierownica wyglądała dużo, dużo, dużo lepiej, naprawdę. Yy, co jeszcze widzę z tych zdjęć, to to, że jest nowa grafika zegarów. Miejmy nadzieję, że do wyboru będzie taka starsza, klasyczna, bo one były naprawdę ładne, czytelne yy, i po co zmieniać znowu coś, co jest dobre. Yy, pod deską rozdzielczą widać jeszcze tutaj pod tym panelem znajduje się także schowek na jakieś drobne rzeczy. No nie chowajmy tam może telefonu, bo wyjdziemy po prostu z samochodu bez niego. <laughs> Na końcu najgorszy, czyli cena. Samochody po pierwsze trafiają do klientów, będą trafiać do klientów jeszcze w tym roku, to oczywiście dobra informacja. Ceny samochodu startują od czterystu osiemdziesięciu dwóch tysięcy za podstawowego dwustupięćdziesięciokonnego diesla. Najtańsza hybryda będzie kosztować pięćset dziewiętnaście tysięcy, natomiast benzynowa odmiana, y, to wydatek pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. W tym przypadku to będzie ta czterystokonna benzyna. Y, czy dużo, czy mało? Na pewno dużo więcej niż poprzednia generacja Sporta, bo chyba poprzednia generacja Sporta startowała od trzystu czterdziestu do trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych i to szło doposażyć ten samochód tak za pół bani, y, żeby był do jazdy, że tak powiem. Natomiast tutaj no, na pół bani nie ma co liczyć, bo on startuje od pół bani. Niestety, jest wiadomo, inflacja, samochód na pewno w bazowym wyposażeniu ma dużo, dużo więcej do zaoferowania, nie mówiąc już o tym, co do zaoferowania ma w najbogatszej wersji. Czekajmy, aż to przyjedzie, zacznie jeździć po kraju. Jestem ciekaw, czy ta V osiem z B M W nadrobi dźwiękiem, yy, bo jednak te pięciolitrówki stare brzmiały naprawdę świetnie. Okej, teraz przechodzimy oczywiście do tych cotygodniowych memów. <laughs> Ty, syn koleżanki twojej starej. Ej no kurwa, sto procent. <laughs> Synu, kiedyś staniesz się mężczyzną. Tato, mam trzydzieści trzy lata, ale pojechałeś do serwisu, żeby wymienić wycieraczki. <laughs> Teraz jak czytam tego mema, to jeszcze naszło mi na myśl, <laughs> żeby wymienić wycieraczki, ale te wiecie, jako dywaniki. <laughs> I oczywiście nie zabrakło też rozmowy. Wiesz, co się dzieje, gdy czterdziestokilogramowy dzieciak biegnie z prędkością ośmiu kilometrów na godzinę i ośmiotonowy tir uderza w niego od tyłu z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę? Nie wiem, nie znam się na fizyce. Kurwa, umiera. <laughs> Aha, w każdym razie dziś straciłem prawko. <laughs> Możecie dać znać, który z waszych znajomych by tak odwalił. To już będzie wszystko w dzisiejszym odcinku Tygodnia na Maksa. Dziękuję wam oczywiście za oglądanie i widzimy się już oczywiście w środę za tydzień o dwudziestej. Dzięki i na razie, cześć i czołem.